Hej ludzie, Paziu tutaj. Jakiś czas temu mówiłem wam o tym, że Halo Studios, Boże, ta nazwa jest cudna, przechodzi na Unreala piątkę i na kolejne Unreale. Że kolejne części już nie będą na własnym silniku, tylko będą na Unrealu. I zaczęły się pojawiać plotki, jakoby Bethesda miałaby przejść na e, silnik Epica. I ludzie zaczęli się tak zastanawiać, czy ma to sens, czy nie. Nawet byli pracownicy Bethesdy powiedzieli, że to nie tam leży problem z grami Bethesdy, bo patrząc po tym, jak dodatek od Starfielda nie zrobił jakiegoś wielkiego show i ludzie jakoś się na niego nie rzucili, większość ludzi po prostu nawet go nie kupiło, bo miało z, we- z upgrade'u, który kupili przy okazji premiery gry, to jednak coś trzeba zmienić w Bethesdzie. I niektórzy ludzie zaczęli się zastanawiać, że to jest wina silnika. Według mnie nie jest to wina silnika. Jeżeli sobie zobaczycie mody do Skyrima, jeżeli wpiszecie sobie Skyrim Ultima, coś takiego, czy Ultimate, nie pamiętam jak to się do końca nazywa, to zobaczycie, że Skyrim może wyglądać fenomenalnie. Może wyglądać tak, jak nie będzie żadna gra wyglądała na obecnej generacji. Jeżeli chodzi o grafikę, jeżeli chodzi o złożoność e, listowia i w ogóle zieleniny, naprawdę ten silnik to potrafi. Ludzie przecież dodali przed dodaniem do Starfielda F S R-u czy innych rzeczy, oni ludzie to poddawali sami siebie, bo ten silnik jest już tak rozpracowany przez fanów. Więc mówienie, że największym problemem gier Bethesdy jest silnik, to jest głupota. W ogóle największym problemem gier Bethesdy to jest głupota Bethesdy. Bo fajnie jest czytać, że wagoniki w Falloutie trójce to są po prostu nie pojazdy, a czapki nałożone na postacie, że postacie chodzą i to udaje, że wagonik się rusza. Fajnie jest o tym poczytać. Ale kiedy ponad dziesięć lat później Bethesda ma problemy z wprowadzeniem pojazdów do e, Starfielda i że wielkim cudem było wprowadzenie jednego łazika, to to jest głupota Bethesdy. Bo w momencie, kiedy trzeba robić takie cuda przy wagonikach, to już ktoś powinien siedzieć i robić podstawowe systemy dla pojazdów. I tak jest z masą rzeczy, które Bethesda nie zrobiła i je olała. I robiła je na łapu-capu. Robiła je na sposób tak chałupniczy, jak robią niektóre mniejsze studia.
A Bethesda tego nie robiła. Bethesda nigdy nie zrobiła prawdziwego remontu silnika, tak jak to robi Rockstar na przykład. Ja wiem, zaraz mi powiecie, że Rockstar ma masę ludzi, ale Bethesda od czasów Skyrima zarabia olbrzymie pieniądze na swoich tytułach. I oni nie mogli mieć zespołu oddzielonego tylko do silnika? Bo słuchajcie, gdyby Bethesda zmieniła silnik ze swojego, mógłbym powiedzieć nawet Embryo, ale dobra, ze swojego Bethesdowego silnika na Unreala, to to by nie zmieniło zasad, na jakich powstają questy, fabuła. Bo nie wiem, czy wy oglądacie, ale ja oglądam te wystąpienia na różnych konferencjach deweloperów Bethesdy, wypo- ich wypowiedzi. Ogólnie śledzę tych większych deweloperów, żeby potem jak na przykład wychodzi coś odwrotnego, to powiedzieć, że na tej konferencji szef scenarzystów Bethesdy powiedział, jak tworzą questy, czy inne rzeczy. To po tych konferencjach ja nie odnoszę wrażenia, że ich ogranicza silnik. Oni sami siebie ograniczają. Bo wystarczy usiąść do moderów, do modów, które są zrobione pod Skyrima i pod inne gry Bethesdy, żeby zobaczyć, ile można z tych gier, ile można z tego silnika wyciągnąć. Wystarczyłoby tylko zrobić porządny remont. Ale jest też, jest też druga strona medalu. Największy, yy, że jest jedna firma, której najbardziej zależy, żeby Bethesda przeszła na Unreala. I jest to Epic. Ja wiem, ja wiem, już Epica y, malowałem jako, jako jedna wielka firma, która może zniszczyć konsolę, ale posłuchajcie mnie, to ma sens. Gry Bethesdy zawsze wzbudzają wielkie zainteresowanie moderów, którzy chcą naprawić te gry, które chcą sprawić, żeby te gry osiągnęły pułap, do którego nie zostały wprowadzone przez deweloperów. Lepsze strzelanie, lepsze U I, fabuła, kampania, postacie sterowane A I, już są takie w Skyrimie. Więc wyobraźcie sobie, jak olbrzymia to byłaby promocja technologii wśród graczy, populari-, popularyzację, e, technologii wśród graczy, jeżeli gry Bethesdy by przeszły na Epica. Po-, pomyślcie sobie, ile narzędzi do edytowania by powstało. I jaka armia ludzi by powstała, z której mogliby korzystać inni deweloperzy, na przykład, nie wiem, Redzi, Czy inni, którzy pracują na Epiku. By mieli armię ludzi, która by byłaby szkolona do tworzenia modów, questów i innych rzeczy. To by sprawiło, że pula pracowników, z których, których nie trzeba byłoby mocno przyuczać do silnika, powiększyłaby się bardzo mocno. Jeżeli ja byłbym Epiciem, to bym poszedł do Bethesdy i bym powiedział: panowie, przejdźcie na Unreala, a my wam oddzielimy zespół. My wam damy zespół, który będzie robił z wami tą grę, który będzie robił narzędzia, który sprawi, żeby ludzie, co robią mody do Skyrima, do Starfielda mniej, ale do waszych gier, nie poczuli się odrzuceni. Będziemy pracowali z wami tak, żebyśmy zrobili jak najlepsze narzędzia. I ja bym to zrobił na miejscu Epica. Epic wyszedł na prostą, ma pieniądze. Może stworzyć taki zespół. Bo to byłby prawdziwy game changer. Ja nie, nie często to mówię, ale to byłaby naprawdę olbrzymia zmiana, bo po prostu Epic by zagarnął najbardziej, jedną z najbardziej kreatywnych ekip, jeżeli chodzi o gry wideo. Oczywiście to też by oznaczało, że masa gier, która nie jest stworzona pod modowanie, nagle by te mody dostała. Bo narzędzia zbudowane dla Bethesdy na jednym Unrealu by działały na innym. Mniej więcej podobnie wygląda sytuacja z grami Capcomu, że masz mody stworzone pod jedną grę, ale potem się okazuje, że te narzędzia mogą służyć do modowania innych gier Capcomu, bo one siedzą na tym samym silniku. Tutaj na Epiku byśmy mieli podobną sytuację, tylko na olbrzymią skalę. Wyobraźcie sobie, to byłoby po prostu... Kurde, chciałem to zobaczyć. Ale czy Bethesdzie będzie się chciało? Nie wiem. Na pewno nie... Na pewno jakby teraz przeszli na Epica, to na pewno kolejną grą nie byłby Elder Scrolls sześć. Bo szóstka powstaje na zmodyfikowanym starym silniku, więc ogólnie następne gry Bethesdy by mogły powstawać na Unrealu. Dlatego, no, ja bym tak, ja bym teraz, jeżeli Bethesda miałaby przejść, to bym teraz utworzył zespół, który po prostu by pracował z Epiciem nad narzędziami, żeby było jak najszybciej, jak najszybsze przejście. Kurde, wiecie co, wiecie, ja ostatnio tak mam, że zaczynam kopać w tematach, które inni tak robią powierzchownie, a ja zaczynam kopać, bo to jest po prostu fascynujące, kiedy się zaczynam zastanawiać nad tym mocniej.
Chociaż z drugiej strony szkoda byłoby porzucić te niektóre mody na Skyrima, które są fascynujące. Jak tak jak mówiłem, kampa- e, kompanii napędzani przez A I, kompanii napędzani przez ludzi na Twitchu. To jest w ogóle kosmos, naprawdę. Kiedyś będę musiał zrobić o tym filmik, jak porąbane są mody do Skyrima. Bo to też jest taki temat, który trochę o nim jest cicho, a naprawdę ludzie robią fenomenalne mody, nie tylko graficzne, nie tylko poprawiające walkę i inne rzeczy. Dlatego mnie to, to jest jeden właśnie z tych elementów, który wkurza mnie w Bethesdzie. Oni mają tak prostą robotę pod tytułem czego chcą fani, bo wystarczy wejść na jakąkolwiek stronę moderską i zobaczyć, co jest najbardziej popularne, co, jakie mody są najchętniej ściągane do danego tytułu, żeby wiedzieć, co dać w nowym tytule. I albo jak ulepszyć. No bo ludzie robią, koment- ludzie robią komentarze, ludzie mają wielkie reddity poświęcone poszczególnym modom i rzeczom, które te mody zmieniają. Naprawdę, to jest coś, co takie firmy jak Bethesda powinny przeglądać cały czas i powinny sobie wypisywać, aha, to jest popularne, to jest popularne. To zróbmy to oficjalnie. Dla mnie osobiście wątpię, żeby Bethesda przeszła na Epica, bo jest uparta. Czy chciałbym, żeby przeszła na Epica? Tak. I ogólnie myślę, że gdyby Epic poszedł do Bethesdy, by powiedział, słuchajcie, my wam zapłacimy, zróbcie remake Skyrima na Unrealu piątce. To to byłby po prostu... Ja wiem, Skyrim na wszystko, ale to byłaby jedna z najlepszych promocji Unreala piątki dla moderów. Cały Skyrim z dobrymi narzędziami na Unrealu piątce. Ale czy tak się zdarzy? Nie wiem. Epic stanął na nogi finansowo, tak jak powiedziałem, więc różne szalone pomysły mogą im przyjść do głowy. Ale nie sądzę, jeszcze raz podkreślam, nie sądzę, że to silnik jest największym problemem Bethesdy, a scenarzyści, a projektanci questów, a po prostu szefostwo, które jest bardzo mocno siedzi w korzeniach, w początkach Bethesdy. W myśleniu jest bardzo ograniczony. Jeżeli to by zmienić i jeszcze dodać Unreala, to może Bethesda by wyszła na nowe wysokości. Ale nie jestem tego pewien. A co wy o tym sądzicie? Czy według was sama zmiana silnika by wiele zmieniła, jeżeli chodzi o gry Bethesdy? I z drugiej strony, czy też was trochę fascynuje ta sytuacja ten cały scenariusz, co by było, gdyby Bethesda przeszła na Unreala. No i czy byście, czy byście chcieli zobaczyć Skyrima wersji na Unreal pięć? Piszcie w komentarzach. Ja dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Pa, pa.